Dawno temu zaraz na skraju lasu żyła dziewczynka o złotych włosach. Miała na imię Złotowłosa. Miała tak niesamowite i piękne loki, że każdy, kto je widział, był zahipnotyzowany. Jednak, pomimo tego, że była tak ładna, była raczej niesforną dziewczynką. Za każdym razem, kiedy szła się bawić, jej mama zawsze prosiła ją, by była grzeczna. Kochanie, baw się przed domem i nie idź do lasu! Głęboko w lesie w drewnianym domku żyła niedźwiedzia rodzina. Wielki tata niedźwiedź, średnia mama niedźwiedź oraz małe niedźwiedziątko. Niedźwiedzia mama zawsze wstawała wcześniej, aby przygotować świeżą owsiankę. Pewnego ranka niedźwiedzionko wstało wcześniej niż zwykle i chciało zjeść swoją owsiankę, ale była za gorąca. Mamo, czy możemy iść na spacer do lasu i wrócić, kiedy owsianka ostygnie? Mama, tata i niedźwiedzionko zostawili swoje owsianki na stole i poszli na spacer. Tego samego ranka złotowłosa bawiła się na podwórku i czekała też na swoją mamę, aż zrobi śniadanie. Ale bardzo jej się nudziło na swoim podwórku. Była również bardzo ciekawa, co jest w lesie. Co się może stać, jeśli pójdę tylko na spacer? Rozejrzała się. Kiedy nikt nie patrzył, pobiegła prosto do lasu. Kiedy się zmęczyła, zatrzymała się i rozejrzała dookoła. Jaki piękny las! Kwiaty, drzewa. Dlaczego ja tu wcześniej nie przychodziłam? Szła cały czas w głąb lasu. W tym momencie niedźwiedzia rodzinka zobaczyła ul na drzewie. Jaki wielki ul! Na pewno jest pełen miodu. Tato czy możemy zjeść trochę miodu? Nie synu, to należy do pszczół, to jest ich dom. Nie możemy wejść do czyjegoś domu i zjadać czyjegoś jedzenia. Tak się nie robi. Myślę, że muszę poczekać i zjem swoje śniadanie. W międzyczasie złotowłosa samotnie spacerowała przez długi czas. W końcu się zgubiła. Próbowała wrócić, ale nie umiała znaleźć tej samej drogi. Bardzo się zmęczyła i zgłodniała. Prawie się rozpłakała ze zmęczenia. W końcu doszła do końca drogi, a tam, między drzewami, znajdował się dom niedźwiedziej rodziny. Po cichu podeszła do domu, obejrzała go, ale nikogo nie zobaczyła. Zapukała do drzwi, ale nikt nie odpowiedział. Zajrzała przez okno i zobaczyła trzy gorące potrawy na stole. Wróciła z powrotem do drzwi i tym razem zapukała bardzo mocno. Drzwi otwarły się, złotowłosa bardzo się ucieszyła. Zajrzała i krzyknęła: Jest ktoś w domu? Nikt nie odpowiedział, więc podeszła do stołu. Na nim były trzy miski z owsianką. Jedna duża, jedna średnia, jedna mała. Ponieważ była bardzo głodna, chciała zjeść od razu dużą. Ale kiedy wzięła łyżkę do buzi, sparzyła się, ponieważ owsianka była gorąca. Podeszła do średniej miski, ale ta była za zimna. To jest za zimne! W końcu zanurzyła łyżkę w najmniejszej misce. Owsianka nie jest za gorąca ani za zimna, dokładnie taka jaką chce. Więc zjadła całą owsiankę z małej miski. Kiedy zjadła swoje śniadanie, poczuła się pełna, więc chciała odpocząć na jednym z trzech krzeseł pod kominkiem. Jedno z trzech krzeseł było duże, drugie średnie, a trzecie małe. Najpierw chciała wejść na duże, ale nawet nie dała rady się wspiąć. Spróbowała na średnim, ale było za twarde i bardzo niewygodne. W końcu usiadła na najmniejszym krześle. To było bardzo wygodne i dokładnie w jej rozmiarze. Ale nagle całe krzesło się połamało. Złoto Złotowłosa siedziała na podłodze i nie wiedziała co robić. Poszła do następnego pokoju, a tam były trzy łóżka: duże, średnie i małe. Najpierw wypróbowała duże łóżko, ale to było za duże i za twarde. Drugie było nieco większe od niej, ale za miękkie więc położyła się w trzecim, najmniejszym łóżku. To było dokładnie w jej rozmiarze i było bardzo wygodne. Tak wygodne, że Złotowłosa od razu zasnęła. Kiedy Złotowłosa spała, niedźwiedzia rodzinka wróciła do domu. Tata niedźwiedź niósł drewno do kominka, które zebrał w lesie. Niedźwiedzia mama miała świeże jagody, a niedźwiedziątko nie mogło się doczekać swojej owsianki. Kiedy dotarli do domu, poszli prosto do stołu. Tata niedźwiedź zobaczył swoją miskę i był bardzo zły. Ktoś próbował mojej owsianki. Mama niedźwiedź również spojrzała na swoją miskę. Ktoś również próbował mojej owsianki. Wtedy niedźwiedziątko zobaczyło swoją miskę. I zaczęło płakać. Gdy ktoś spróbował mojej osienki i zjadł ją całą. Wstali i zaczęli się rozglądać dookoła. Tata Niedźwiedź zobaczył swoje krzesło przed kominkiem. Ktoś siedział na moim krześle. Zobaczcie, jest w innym miejscu. Mama Niedźwiedź również zaczęła narzekać. Ktoś również siedział na moim krześle. I tak jak poprzednio, Niedźwiedzionko również zaczęło płakać. Ktoś również siedział na moim krześle i je całe zniszczył. Niedźwiedzia rodzina z ciekawością weszła do sypialni. Ktoś leżał w moim łóżku. Zobaczcie, jaki bałagan! Ktoś również leżał w moim! Ktoś również leżał w moim! I nadal w nim śpi! Tata Niedźwiedź podszedł do łóżka niedźwiedziątka i zobaczył, że naprawdę ktoś tam śpi. Powoli odsłonił kołdrę i był bardzo zdziwiony, kiedy zobaczył małą dziewczynkę śpiącą w łóżku. Co ta mała dziewczynka robi w naszym domu? <laughs> Powiedz tej małej dziewczynce, że ma natychmiast wyjść z mojego łóżka. <laughs> Płacz niedźwiedziątka obudził złotowłosą. Kiedy zobaczyła trzy niedźwiedzie, patrzące na nią, uciekła z pokoju w strachu. Wybiegła z domu, nie oglądając się za siebie, brakowało jej tchu do biegu, ale się nie zatrzymywała i nie wiedziała, w którą stronę ma iść. W tym momencie zobaczyła swoich rodziców idących przez las. Kiedy nie wróciła do domu, zaczęli jej szukać. Złotowłosa bardzo się ucieszyła z widoku swoich rodziców. Od razu pobiegła przytulić mamę. O, mamusiu! Bardzo się martwiliśmy. Nic ci nie jest? Od teraz zawsze będę cię słuchać. Nigdy nie wyjdę bez pozwolenia! Złotowłosa mocno przytuliła swoich rodziców. Od tego dnia, tak jak obiecała, zawsze pytała się, czy może wyjść się pobawić. Zawsze była grzeczna i dobrze się zachowywała. Gęsiareczka. Dawno, dawno temu królowa i jej córka mieszkały razem w najpiękniejszym zamku w kraju. Księżniczka miała wróżkę, którą bardzo kochała. Ta wróżka zawsze ją chroniła. Pewnego dnia, gdy księżniczka osiągnęła wiek małżeński, postanowiła wyruszyć na spotkanie z księciem innego kraju. Królowa dała córce pudełko z klejnotami, które miała zabrać ze sobą. Jeśli ktoś zorientuje się po drodze, że jesteś księżniczką, mogą ci się przytrafić złe rzeczy, moja droga córko, więc będzie ci towarzyszyć asystentka, a nie żołnierz. Dobra wróżka też miała prezenty dla księżniczki. Dała jej gadającego konia o imieniu Falat. Jestem gotowy, wyruszyć w drogę, moja księżniczko. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę ci dać, moja księżniczko. Wróżka dała księżniczce chusteczkę z trzema gwiazdkami. To magiczna chusteczka, moja księżniczko. Miej ją zawsze przy sobie i użyj, kiedy będziesz musiała. Księżniczka pożegnała się i wsiadła na falada, a jej asystentka była na osiołku. Kilka godzin później księżniczka jadąc leśną drogą była bardzo zmęczona i zatrzymała się, aby odpocząć. Och tak mi się chce pić. Mamy ze sobą wodę. Czy mogłabyś mi ją podać? Asystentka wypiła całą wodę. Przepraszam, księżniczko, ale ja też byłam bardzo spragniona, więc wszystko wypiłam. Znajdź sobie inną wodę. Nie jestem twoją służącą. Księżniczka była zaskoczona brakiem szacunku służącej, ale nic nie powiedziała. Kontynuowali drogę. Po pewnym czasie księżniczka zatrzymała się na skraju strumyka. Królewska asystentko, mogłabyś mi przynieść trochę wody z tego strumyka? Przepraszam, księżniczko, ale nie jestem twoją pokojówką. Mówiłam ci, możesz zsiąść z konia i sama napić się wody. Księżniczka i falat nawiązali kontakt wzrokowy. Wiesz, zaczynam mieć wątpliwości co do tej asystentki. Lepiej na nią uważaj. Księżniczka zsiadła z konia i napiła się wody dłonią. Nagle magiczna chusteczka w jej kieszeni zaczęła mówić. Uważaj moja księżniczko, ta asystentka jest niebezpieczna. Ale gdy księżniczka pochyliła się, jej magiczna chusteczka wpadła do wody. O nie! Widząc magiczną chusteczkę odpływającą na wodzie, asystentka skorzystała z okazji. <laughs> Nie masz już mocy. Od teraz wszystkie rozkazy ja wydaję. Zrobisz dokładnie to, co powiem. Teraz zdejmij ubrania księżniczki i daj mi je. Załóż też moje głupie ubrania. Teraz ja jestem księżniczką. Jeśli powiesz komuś prawdę, wsadzę cię do więzienia. Asystentka nie tylko ubrała sukienkę księżniczki, ale też wsiadła na konia falada i zaczęła jechać naprzód. Z kolei prawdziwa księżniczka wsiadła na osła i powoli poszła za nią. Po chwili wszyscy dotarli do pałacu księcia. Kiedy książę ich przywitał, pomyślał, że asystentka jest księżniczką i zaprosił ją do środka. Ale zauważył też służącą, która w rzeczywistości była prawdziwą księżniczką. Cóż mój książę, ona jest tylko służącą. Nie musi wchodzić do środka pałacu z nami. Byłoby najlepiej, gdybyś dał jej pracę i przypomniał jej jej miejsce służącej. Więc książę to zrobił i przedstawił ją chłopcu o imieniu Konrad, który był hodowcą gęsi. Pomagając Konradowi, możesz też być pasterzem gęsi. Mój książę, mam jeszcze jedną prośbę. Czy mógłbyś związać tego zrzędliwego konia? Jeszcze lepiej, zakój go w łańcuchy. Prawie mnie zrzucił po drodze do zamku. Więc książę wezwał pomocnika i kazał mu przykuć konia do stodoły. Asystentka próbowała upewnić się, że jej oszustwo pozostanie tajemnicą i oszuka księcia. Prawdziwa księżniczka była smutna i płakała, że jej koń falat został przykuty łańcuchem. Natychmiast poszła do stodoły, aby go zobaczyć. Biedny Falad stał tam w łańcuchach. Och Falad, co oni ci zrobili? Gdyby twoja królowa, matka dowiedziała się o tym, byłaby bardzo smutna, moja księżniczko. Niestety księżniczka zostawiła swojego konia Falada i zaczęła wypasać gęsi na łące z Konradem. Po chwili usiadła na kamieniu, żeby odpocząć i rozpięła złote spinki do włosów, które trzymały jej piękne włosy. Gdy Konrad zobaczył te błyszczące spinki do włosów, natychmiast podszedł do włosów księżniczki i chciał je zabrać. Złote klipsy do włosów! Chcę te złote spinki do włosów! Au! Au moje włosy! Zwiej szalony wietrze szybko i prosto. Zwiej kapelusz Konrada i zdmuchnij go mocno. W tym momencie wiał tak szalony wiatr, że Konradowi spadł z głowy kapelusz. Konrad pobiegł za kapeluszem lecącym w góry i w końcu go złapał. Księżniczka, która związała włosy, ukryła swoje złote spinki do włosów. Po wspólnym wypasaniu gęsi do zachodu słońca, Konrad i księżniczka w końcu wrócili do pałacu. Konrad natychmiast udał się do króla. Nie chcę pracować z nieznajomą, którą przyprowadziłeś. Dlaczego, Konradzie? Ona jest szalona! Mówi do swojego konia, zdmuchuje mi kapelusz i naśmiewa się ze mnie. Ona w ogóle nie pracuje. Po tych słowach król miał wątpliwości. Następnego dnia król potajemnie śledził księżniczkę. Księżniczka najpierw poszła do stodoły i ponownie porozmawiała ze swoim przykutym łańcuchem koniem faladem. Widząc mówiącego konia, król nie mógł uwierzyć własnym oczom. Następnie udał się na łąkę, gdzie Konrad i księżniczka wypasali gęsi. Ukrył się za krzakami. Po chwili zauważył złote spinki we włosach księżniczki. Wiej szalony wietrze, szybko i prosto. Zwiej kapelusz Konrada i zdmuchnij go mocno! Po tych słowach księżniczki bardzo szalony wiatr zaczął wiać i kapelusz znów odleciał. Konrad pobiegł za kapeluszem w góry. Tymczasem księżniczka ponownie ukryła we włosach swoje złote spinki do włosów. Widząc to, król był bardzo zaskoczony i natychmiast po cichu wrócił do pałacu. Wieczorem król wezwał do siebie księżniczkę. Zapytał ją o jej gadającego konia falada złote spinki do włosów i dziki wiatr. W tym momencie księżniczka zaczęła płakać. <laughs> Nie mogę ci powiedzieć, Wasza Wysokość gdybym to zrobiła, trafiłabym do więzienia. Nie bój się mówić prawdy, młoda dziewczyno powiedz mi. Księżniczka opowiedziała królowi wszystko po kolei, zaczynając od samego początku. Więc ty jesteś prawdziwą księżniczką. Nie martw się, nic ci się nie stanie. Idź teraz i ubierz się jak księżniczka. Król natychmiast wezwał swojego syna księcia i powiedział mu wszystko. Tego samego wieczoru, nie mówiąc nic fałszywej księżniczce, książę urządził ucztę w pałacu. Prawdziwa księżniczka siedziała po jednej stronie księcia, a fałszywa po drugiej. Piękno prawdziwej księżniczki było olśniewające, ale fałszywa księżniczka jej nie rozpoznała. Kim jest ta dziewczyna? Co robi na uczcie? Gdzie znalazła tę błyszczącą biżuterię i tę piękną suknię? O szlachto pałacu! Mam dla was historię. Posłuchajcie mnie teraz. Król zaczął opowiadać, co stało się z księżniczką, jakby to była historia kogoś innego. W końcu zapytał wszystkich, jak należy ukarać kogoś, kto oszukuje ludzi kłamstwem. Najcięższa kara musi zostać wymierzona temu kłamcym. Jej stopy muszą być przykute łańcuchami i musi być uwięziona na zawsze. Naprawdę? Tak myślisz? Ale to Ty jesteś kłamcą w tej historii! Wymierzyłaś sobie własną karę. Żołnierze, zabierzcie tę kłamczuchę z moich oczu! W ten sposób asystentka poniosła karę za zrujnowanie życia księżniczki przez kłamstwo. Książę oświadczył się prawdziwej księżniczce tej nocy. Potem książę i księżniczka udali się do stodoły i uratowali gadającego konia falada. Ha, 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 wda w końcu wyszła na jaw, moja księżniczko. Gdyby twoja mama zobaczyła ten moment, płakałaby ze szczęścia. Księżniczka i książę rozpoczęli nowe życie, w którym są teraz bardzo szczęśliwi. A dobroduszna wróżka księżniczki zawsze była z nimi, na zawsze chroniąc ich przed wszelkim złem.